Start twerking like Miley.
Like Miley, start, start twerking like Miley.
Twerking like Miley.
Like Miley, start, start twerking like Miley.
Start twerking like Miley.
Cześć na Was bardzo serdecznie, z tej strony Bonzo. W dzisiejszym materiale chciałem Wam zaprezentować pojazdy z najnowszego D L C do G T A pięć, które weszły właśnie dzisiaj, czyli dwunastego lipca. No D L C jest naprawdę potężne. Mm, zaraz Wam tutaj pokażę, co my tutaj mamy. Oczywiście zakupimy sobie wszystko. Dance czy Kronos? Niebieski czy czerwony? Jak myślicie? Ja sobie wezmę czerwony chyba. Dobra, zamówimy sobie. Okej, jedziemy z następnym. Uuu, ładny, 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 nie powiem. Hmm. No ciężki wybór, ale chyba wezmę ten. Dobra. Okej, i jeszcze w Legendary Motorsport mamy ostatnie autko. To ewidentnie czerwone. Ja wam jeszcze wszystkie tutaj pokażę, jak one się mm, tutaj z-, zrespią w garażu, tak. Y, jeszcze mamy auta i motory, nie tylko samochody. Y, Southern San Andreas, no i tutaj już jest naprawdę większy wybór. No i też myślę, że ceny są bardziej dla ludzi, bo na przykład tutaj no już takie niekoniecznie z kosmosu, tak. No to co, jedziemy po kolei. Audi Quattro. Hmm. Chyba to Redwood jest ładniejsze. Chociaż... A weźmy sobie to. Kup. Fajne, fajne. Uuu, hu, hu, hu. No ciekawe. Odwzorowanie Lancia Stratos, z tego co widzę.
We make America. Farms, fields, football.
No, pozdro Fiat pięćset. No te, tego tam się nie spodziewał.
Diner where the waitress knows your name.
No i to już ceny, ceny ewidentnie są takie, trzeba powiedzieć, znormalizowane i, i dla normalnych graczy, że tak to ujmę.
Jobs get outsourced overseas by illiterate kids.
Nie pytajcie, skąd mam tyle kasy.
It's a slow motion shot of your kids happy on a beach, ignoring the dead mammals and stricken.
Hmm. No troszkę, troszkę jest tych pojazdów ogólnie. Zaraz wam policzę, ile ich jest.
Our fires burn bright, especially when you're breaking apart furniture and burning it in a barrel while your wife turns tricks to buy food.
Tylko jeszcze kupię sobie motorek. I to nie jeden.
We know America is hurting.
O.
We're in this
sześćdziesiąt dziewięć na, z przodu musi być oczywiście.
your congressman to approve our newest bailout. Bravado.
Cóż, to auto też? Bo głowy nie dam szczerze. Chyba też.
All.
Nie, to już nie. Te auta były. No tak więc cóż. Mm, takie mamy pojazdy w tej chwili. Naprawdę, no dzieje się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tam były trzy, dziesięć pojazdów mamy aż. Także naprawdę, naprawdę jest ciekawie. Jak mi tutaj wszystkie poprzychodzą, jak na razie dopiero są dwa, to, to widzimy się za momencik.
Okej, moi kochani, jesteśmy z powrotem. Już wszystkie autka nam przyszły, no i możemy sobie tak z bliska mm, pooglądać. No naprawdę jest, jest, jest nieźle, są bardzo, bardzo fajnie zrobione, szczególnie to Audi Quattro mi się podoba, tylko troszkę za krótką ma dupę. Chyba że to takie, tak, takie króciutkie Quattro, no nic, dobra. Lancia Stratos, no nieźle. Motorki, no fajny taki, taki, kurczę, nie znam się na motorach, więc wam nie powiem, co miałem na myśli. Tutaj widać, że taki kurczę Dakar i tak dalej. Zajebiste. Tutaj też jakieś takie właśnie mm, terenowe, ewidentnie takie już ostro. No i ta pięćsetka. No tak więc tak to się tutaj y, prezentuje. No i cóż, jeśli chodzi o tuning tego, no to na pewno zrobię o tym osobny materiał. Autka tak wyglądają, teraz może jeszcze wezmę jedno jakieś. No, to wezmę. Przejadę się, zobaczymy, jak to śmiga. Jezu, ten dźwięk otwierania drzwi, słyszeliście to? Jezu, co to jest za silnik? Ja cię pitole. Matko święta, co to jest? Jeszcze deszcz mi tu dopierdzieliło. O, sick, w końcu jakiś normalny licznik w tym G T A, który działa tak jak powinien chyba. Się musiałem wpierdzielić, bo oczywiście Peace Wasser, this is beer. Piwko z G T A cztery mamy, znaczy w piątce też oczywiście jest, ale nie zapomnę, jak w czwórce leciały takie, takie właśnie nuty w radiu. No, także tak to się prezentuje. Yy, naprawdę świetne, świetne D L C. Ja na pewno nagram coś jeszcze z tego D L C, z tych samych wyścigów. No i cóż, obczajcie kanał, wbijajcie na Instagrama, Snapchata, yy, zostawiajcie lajki, subskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie więcej. No i cóż, właściwie tyle, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was, cześć.
But do you?